Zły stan murawy, zapadnięta w kilku miejscach bieżnia i pęknięcia konstrukcyjne to nieprawidłowości, które wykazała ekspertyza wykonana na stadionie miejskim w Ełku. Obiekt oddany do użytku we wrześniu ubiegłego roku już wymaga wielu poprawek. Chodzi przede wszystkim o źle ukorzenioną trawę na płycie dolnej stadionu. Po każdym rozegranym tam meczu murawa jest w bardzo złym stanie. Te i inne usterki zostaną naprawione w trakcie przerwy między rundą wiosenną a jesienną, zapewnia Artur Urbański, zastępca prezydenta Ełku.
Ekspertyza wykazała przede wszystkim zbyt duże zagęszczenie podłoża i to jest główny powód tego, że trawa nie ukorzeniła się jak należy. Natomiast teraz, kiedy wiemy już, co należy robić, jesteśmy po rozmowach z firmą, która wykonywała nam murawę trawiastą dolnej płyty stadionu przy ulicy Piłsudskiego i w ciągu przerwy między rundą wiosenną i jesienną wszystkie te prace pielęgnacyjne zmierzające do tego, żeby ta trawa była rzeczywiście trawą na najwyższym poziomie, zostaną wykonane. Myślę tutaj o piaskowaniu, o zabiegach taramatowania i dosiewie trawy. Jestem przekonany, że po tych zabiegach w rundzie jesiennej trawę będziemy mieli naprawdę na najwyższym poziomie. Oprócz trawy były drobne takie uwagi dotyczące trybun, dotyczące bieżni. Też te, też te wszystkie drobiazgi zostały już w tej chwili pousuwane. Myślę, że w dziewięćdziesięciu pięciu procentach te zastrzeżenia, które zgłosiliśmy do stadionu, zostały na, na dzień dzisiejszy usunięte.
Naprawy zostaną wykonane na koszt wykonawcy inwestycji w ramach umowy gwarancyjnej. To jednak nie jedyny obiekt sportowy w mieście, na którym konieczne jest wykonanie poprawek. Jeszcze przed oddaniem do użytku nierówności pojawiły się na boisku budowanym w ramach rządowego programu Orlik dwa tysiące dwanaście przy Szkole Podstawowej numer pięć w Ełku. Konieczne będzie zdjęcie sztucznej nawierzchni i ponowne zagęszczenie podłoża.
Na boisku przykrytym sztuczną trawą zauważyliśmy zadolenia, nierówności i dlatego też w przeciągu dwóch tygodni firma, która wykonywała ten, ten obiekt, firma Masters ze Szczecina, wykona prace naprawcze, tak żebyśmy mogli już jak najprędzej, jak tylko te prace będą wykonane, Orlika oddać do użytku. Trzeba przypomnieć, że to zagęszczenie wykonywane było w bardzo trudnych warunkach atmosferycznych, no i stąd na pewno te zadolenia, te nierówności. Po zdjęciu trawy, po ponownym zagęszczeniu podłoża, trawa będzie położona na nowo i ufam, że będzie to już wtedy wykonane tak jak należy.